Cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś konkretny temat, to znaczy sortowanie alwy. Jak widzicie, na początku lutego otworzyłem komorę z między innymi alwą w środku. Część alwy została wyjęta, część od nowa zagazowana. Alwa wyjęta została sprzedana do trzech firm, trzech różnych sortowni. W tym filmie pokażę rozliczenie z dwóch sortowni.
Ile było procent przemysłu, ile było procent dobrego jabłka, jak wykształtowała się ostateczna cena jabłka za wagę w skrzyni. Zapraszam do obejrzenia całego materiału oraz do odwiedzenia bloga www.sadownikzgłową.pl, gdzie jest konkretny opis odmiany oraz wiele, wiele więcej ciekawych informacji. Zapraszam.
Sadownik z głową.pl. Ekonomicznie, praktycznie, opłacalnie. Chciałbym, aby dzisiejszy film był o wiele krótszy od pozostałych, które publikowałem w poprzednich tygodniach. W filmie skupię się na najważniejszych informacjach. Całą resztę informacji, jak opis odmiany, wady, zalety i tak dalej, znajdziecie na moim blogu dość szeroko rozpisane.
Mówiąc krótko, do najważniejszych zalet tej odmiany, jak dla mnie to jest duża odporność drzew, mała wrażliwość na choroby kory i drewna, ogólnie alwa kwitnie dość późno oraz tak jak dla mnie, chociaż to jest indywidualna sprawa, alwa ma super smak. Jeśli chodzi o same wady tej odmiany, to w moim zdaniem jest ich bardzo dużo. Rozpoczynając od tego, że jest to głównie taka odmiana wschodnia, rosyjska. Małe spożycie mamy w kraju odmiany alwa, nie ma eksportów w stronę zachodu. Jest to odmiana, która lubi się wypychać, ma krótkie ogonki. Jest odmianą wrażliwą na mączniaka jabłoni. Więcej wad znajdziecie w moim artykule na blogu. Alwa, którą widzicie, pochodzi z kwatery pięcioletniej, uszlachetnionej głównie na podkładce M9. Kilka procent jest drzewek na M26 oraz najmniejsza ilość, dosłownie 5% na bardzo mocno rosnącej podkładce A2, ale jest to specjalnie tak zrobione, jest tam taki żywy piach. Tam w ogóle nie powinny rosnąć drzewka, jest taki przepałek, więc tak to zrobiliśmy. Posiadam również kwaterę czteroletnią na podkładce P60 oraz najstarszy sad na podkładce M26. Kwatera 25-letnia na podkładce M26 jest przeznaczona do wyrwania. Jest tam kolorowy towar, ale tylko dlatego, że jest prowadzone mocne cięcie wilków, mocne letnie cięcie wilków.
W każdej z trzech kwater co roku prowadzone jest podcinanie korzeni nożem skośnym, jednostronne. Wszędzie używany jest proheksadion wapnian do wyhamowania wzrostu. W dwóch najmłodszych kwaterach stosowane jest również cięcie mechaniczne tuż po zbiorach, aby drzewa były jeszcze bardziej przyhamowane w wzroście. Aby był zachowany balans między wzrostem wegetatywnym a generatywnym. Przechodząc do najważniejszej części tego filmu, czyli sprzedaży jabłek, ogłoszeń pod tytułem Kupię jabłko alwę jest mało. Raczej widzimy w ogłoszeniach większość osób chce sprzedać alwę. Teraz zobaczycie ceny, jakie były proponowane za alwę w poprzednim tygodniu, to jest początek lutego, wtedy kiedy otworzyłem komorę. Jeśli chodzi o firmy wypłacalne, z którymi współpracowałem, tak naprawdę były tylko 4 oferty, dwie w cenie złotówkę za jabłko od 7 oraz oferta 95 groszy oraz 90 groszy, mówimy o cenie na sortowanie. W ostateczności wyjęta alwa z komory została podzielona na trzy części. Dwie zostały sprzedane do dwóch oddzielnych firm, na dwie sortownie. Trzecia będzie zagospodarowana, jest zagospodarowana w własnym zakresie. Teraz widzicie rozliczenie alwy przesortowanej w pierwszej firmie. Od góry w tabelę ceny, jakie były ustalone. Jabłko 7 w plusie złotówkę, drobne niestety nie jest segregowane, zagospodarowane, czyli w cenie przemysłu 30 groszy liczą oraz przemysł również w cenie 30 groszy. To sortowanie jest o wiele gorsze od drugiego. W pierwszej klasy, czyli tej w cenie złotówki, było jabłek jedynie 63, prawie 64%. Drobne jabłka stanowiły niecałe 10% i przemysł to aż 26,5% ponad. Średnia waga w skrzyni wynosiła prawie 330 kg. Mam tu na myśli ilość jabłek w skrzyni, czyli 330 kg. Mówię tutaj o jabłkach 7 plus, poniżej 7 oraz przemysł. Średnia cena za wagę, czyli średnia cena kilograma jabłek w skrzyni wyszła 75 groszy, więc cena, że tak powiem, spadła o 25,5%. Co to znaczy? Pierwsza klasa to jest złotówkę, średnia cena za wagę w skrzyni wyszła 75 groszy, czyli cena spadła o 25%. Jeśli na filmie słabo widać, zachęcam do odwiedzenia bloga, tam można sobie przybliżyć, na spokojnie doczytać, sprawdzić, jest też opis, więc zapraszam.
Teraz czas na rozliczenie z drugiej sortowni. Cena podstawowa, czyli alwy 7 w plusie, również została ustalona na 1 zł. Drobne jabłka są gospodarowane, cena to 50 groszy. Przemysł 52 grosze. Dlaczego taki wpisałem? Ponieważ jabłko przemysłowe zostało mi oddane, więc miałem możliwość sprzedaży we własnym zakresie. W przypadku tej sortowni zupełnie inaczej rozłożył się procentowy udział jabłek dobrych, drobnych i przemysłowych. Jabłka drobne 7 w plusie wynosiły 79 ponad procent. Drobne jabłka to prawie 16%, natomiast przemysł to niecałe 5% wszystkich jabłek. Ilość ogólna jabłek w skrzyni wynosiła, tak jak w przypadku pierwszej sortowni, około 330 kg samego jabłka w skrzyniopalecie. Średnia cena kilograma jabłka w skrzyni wyniosła 90 groszy, czyli spadła, że tak powiem, o 10 groszy, czyli o 10%. Czyli podsumowując to sortowanie, w skrzyni było 330 kg jabłek, które zostały sprzedane średnio w cenie 90 groszy za kilogram. Trzecia partia alwy nie została sprzedana nigdzie na sortownię, tylko jest gospodarowana, sortowana we własnym zakresie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy się uda sprzedać, czy nie. Tabela, którą widzicie, została stworzona na podstawie tych dwóch sortowań. Chciałem porównać, żeby to było fajnie, w jasny sposób pokazane. Przypomnę tylko, że jabłko było z jednej kwatery, z tej samej partii. Po prostu pierwsza część skrzyni poszła w jedno miejsce, druga część skrzyni poszła w drugie miejsce. I teraz jak widzimy, pierwsze zaznaczone na czerwono jest to gorsze sortowanie, gdzie cena średnia kilograma jabłka wyszła tylko 75 groszy. Tam było aż prawie 27% przemysłu, a tylko 63% jabłek dobrych 7 w plusie. Natomiast drugie sortowanie z innej firmy, z innej sortowni, tam cena średnia kilograma wyszła 90 groszy. Jabłek przemysłowych było niecałe 5%, natomiast jabłek dobrych 7 w plusie było niecałe 80% w skrzyniopalecie. I tu, i tu wyszła średnia waga w skrzyni 330 kg, więc o tym nie pisałem. Tak jak mówiłem wcześniej w nagraniu, w przypadku drugiej sortowni jabłko przemysłowe nie było gospodarowane, tylko wróciło ono do mnie. Widzicie teraz przed sobą, jak wygląda ten przemysł. Są to głównie jabłka z jakimiś defektami, to znaczy zakłucia, owocówka, uderzone, walnięte, nadgnite, o tak jak teraz widać.
To akurat może jest ładne, możliwe, że przypadkowe. Za słaby kolor, jakieś palce, odniecenia. No chociaż takie mogły być również przez wrzucenie tu ewidentnie przemysł. Jak to wyglądało w pierwszej sortowni, nie byłem oglądać, nawet się o to nie upominałem, więc też nie mogę powiedzieć. Jasne jest jednak tylko tyle, że tu mamy 25, tu mamy, przepraszam, 5%, tam w drugiej firmie jest ponad 26% przemysłu. Dajcie znać, co sądzicie o tym, o sortowaniu w jednej firmie, o sortowaniu w drugiej firmie. Różnica, która wynika z tych dwóch sortowań, tak naprawdę tej samej partii jabłek z tej samej kwatery. Może powiedzcie, napiszcie w komentarzu o waszych różnych przygodach, perypetiach z sortowaniem alwy oraz co ogólnie sądzicie o tej odmianie. Zapraszam wszystkie zainteresowane osoby do odwiedzenia mojego bloga www.sadownikzgłową.pl. Tam jest cały długi artykuł, który bardziej zgłębia temat alwy, sortowania, opisu odmiany, zalet, wad i wiele, wiele, wiele więcej. Zapraszam do moich social mediów, do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do mojego fanpage'a na Facebooku, Instagram, TikTok i tak dalej. Widzimy się w kolejnym filmie, w kolejnym artykule. Na pewno pociągnę temat sprzedaży jabłek, bo tak jak mówiłem, sprzedaję m.in. Red Delicious Empire. Sprzedana już jest gala paskowana, więc na pewno na ten temat zrobię materiał. Pozdrawiam.
Jeśli spodobał Ci się ten film, subskrybuj mój kanał. Zapraszam do moich social mediów. Sadownikzgłową.pl. Ekonomicznie, praktycznie, opłacalnie.